Siostry i bracia, celebrujemy dzisiaj uroczystość Wniebowstąpienia. To słowo przecudnej urody pokazuje nam dzisiaj dwie rzeczy, bardzo ważne, myślę. Bo popatrzcie, z jednej strony to słowo nas orientuje i zwraca nasze oczy ku niebu, gdzie siedzi Chrystus po prawicy Ojca, jak przed chwilą przeczytaliśmy. Ale z drugiej strony to słowo przypomina nam początek misji Kościoła. O tych dwóch rzeczach dzisiaj chciałbym wam powiedzieć, bo one mocno, myślę, dotykają naszej rzeczywistości, naszego życia. Popatrzcie, Chrystus zmartwychwstały. Chrystus, który idzie do nieba. Najpierw posyła swoich uczniów na krańce świata, aby roznosili zapach Ewangelii na cały świat. Dlatego mówimy, że Wniebowstąpienie jest takim momentem, w który zachęca nas do tego, byśmy z jednej strony byli zakorzenieni, zanurzeni w niebie, bo chcemy patrzeć, chcemy kontemplować na Chrystusa zmartwychwstałego i Chrystusa zasiadającego po prawicy Ojca. Ale będąc zanurzonymi w niebie, nie możemy tam zostać. Chrystus mówi: idźcie i głoście. Jest misja Kościoła. To znaczy, kochani, że my patrząc w niebo, musimy szybko zejść na ziemię, wprowadzając w czyn to, do czego nas Jezus zaprasza, do czego nas posyła. Rozumiecie, kochani, jak bardzo ważne jest to dla naszego życia duchowego, bo trzeba nam wiedzieć, że nie istnieje prawdziwe życie duchowe, które nie ma odbicia tutaj na ziemi, w naszej rzeczywistości, w naszym życiu. Abyśmy zrozumieli troszkę lepiej, troszkę prościej, nie wystarczy modlić się przez godziny, być zanurzonymi na adoracji Najświętszego Sakramentu, jeśli obok ciebie są bracia i siostry, którzy cierpią, a ty przechodzisz, bo nie chcesz dotknąć ich ran.
To znaczy, kochani, że nasza modlitwa kwitnie, przynosi owoce wtedy, kiedy ma swoje przedłużenie w naszych czynach, w naszej codzienności, w naszej posłudze. Bo jeżeli ty przychodzisz się modlić i czynisz to przez godziny, chwała Panu. Jeśli robisz to w kościele, albo jeszcze więcej, na adorację Najświętszego Sakramentu, ale potem widzisz, że twoje życie się nic nie zmienia, to znaczy, że gdzieś jest popełniony błąd. Jeśli mówisz różaniec święty i powtarzasz zdrowaś Maryjo, zdrowaś Maryjo, zdrowaś Maryjo i za chwilę wychodzisz z różańca po to, żeby plotkować o drugich, żeby mówić na drugich źle, to znaczy, że coś poszło nie tak. Jeśli powtarzasz w różańcu święte imię Maryi, przywołujesz święte imię Boga i mówisz Jezus Chrystus, a za chwilę nie jesteś w stanie wypowiedzieć imienia swojego brata albo swojej siostry, bo jesteś z nim pokłócony, to znaczy, że coś jest nie tak. Prawdopodobnie, kiedy modlimy się w taki sposób, modlimy się do Boga, który nosi nasze imię, którego sobie sami stworzyliśmy. Oczywiście, że ten Bóg cię słucha bardzo chętnie, bo tym Bogiem jesteś ty. A więc nasze życie duchowe, kochani, nie mierzy się tylko ilością modlitwy, ale jej wpływem na nasze czyny. Jest pytanie, w jaki sposób ta modlitwa odbija się w moim życiu. Pozwólcie, że kilka pytań sformułuję po to, żeby troszkę dotknąć naszego serca, żeby nam pomóc. To są pytania trudne, zdaję sobie sprawę, zadaję je również sobie, ale myślę sobie, że jako pasterz te pytania muszę stawiać. W pierwszej kolejności sobie, a potem wam. Bo jeżeli ja ich nie zadam wam teraz, to będziecie z tego sądzeni w niebie. Pierwsze pytanie, jaki jest twój wzrok? Jakie jest twoje oblicze? Oświecające, przyjmujące, cierpliwe. Czy twój wzrok jest wzrokiem Jezusa? Czy twój wzrok, kochany chrześcijaninie, jest jak chmury, które się piętrzą, gromadzą przed burzą, także lepiej się nie zbliżaj.
Popatrzcie, ten fragment Ewangelii, który przed chwilą usłyszeliśmy, zaprasza nas najpierw do tego, byśmy byli zakorzenieni w niebie, ale potem do misji. Jaka to jest misja? Uderzyła mnie jedna rzecz, o którą chciałbym się z wami podzielić. To jest misja, która jest misją bez granic. Nie wiem, czyście zwrócili uwagę na to, bo Pan Jezus mówi takie słowo. Idźcie na cały świat. Ta misja nie ma granic. Więc kolejne pytanie z kategorii trudne, które daje nam do myślenia. Jaki jest twój stosunek do drugiego człowieka? To znaczy, żeby iść z dobrą nowiną do przyjaciół, no to Boże kochany, jaki problem? Bierzesz Pismo Święte, idziesz po dobrej herbacie, siadasz, dyskutujecie, śmiejecie się, cieszycie albo pocieszacie, ale jaki jest twój stosunek do ludzi, którzy są ci wrogami? Którzy nie myślą jak ty? Bo jest bardzo prosto zanieść Ewangelię do ludzi, którzy myślą podobnie jak my, którzy nas kochają. A Jezus mówi, że musimy iść na krańce świata. To znaczy nie ma granic. Mamy iść tak, żeby nie wykluczyć nikogo z przepowiadania. Wiecie, kochani, mam zawsze wielki strach, kiedy ktoś mi mówi, że chciałby stworzyć kościół taki bezpieczny. Kościół, który wykluczałby drugich ludzi, którzy nie myślą tak jak my. Dam wam przykład. Nie tak dawno usłyszałem w jednej rozmowie człowieka, który mówi tak. Dlaczego Ojciec Święty Franciszek, przecież mając władzę, nie ekskomunikuje tę i tę osobę? Bo łatwo jest rzucić ekskomunikę. Ale żeby próbować zrozumieć człowieka, co siedzi w jego sercu, dlaczego tak myśli, co za tym stoi, jest trud, rozumiecie? Pamiętam taką ideę kiedyś, nie wiem, czy ona doszła do skutku, gdzieś w Polsce chcieli stworzyć osiedle. Ale wiecie, jakie osiedle? Osiedle dla katolików. Osiedle dla chrześcijan.
Oczywiście byłoby pięknie, kiedy wychodzisz rano, nie wiem, po zakupy, a wszyscy cię pozdrawiają, szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, bo tam Zosia z trzeciej klatki, a tutaj Jerzy. Rozumiecie? Byłoby cudownie. Wszyscy myślą jednakowo, wszyscy poruszają się jednakowo, ale czytaj teren zamknięty. To znaczy byłoby pięknie, to jest jakiś pomysł, ale czy ten Kościół roznosiłby jeszcze w tym świecie zapach Chrystusa? Czy byłby Kościołem posłanym? My, kochani, nie mnie to osądzać, my, kochani, żyjemy dzisiaj jako chrześcijanie w świecie. Obok ludzi, którzy myślą inaczej niż my. Ale kiedy Kościół się zamyka, kiedy próbuje kogoś wykluczyć, ponieważ nie myśli tak jak my, Kościół przestaje roznosić zapach Chrystusa. Zaczyna myśleć po ludzku. My żyjemy na tym świecie, gdzie są różne osoby z różnymi poglądami. Zwłaszcza tutaj widać to w Rzymie. Być świadkami tego od nas chce Chrystus. Bardzo mnie porusza i nie daje mi spokoju sytuacja, która dzieje się w Izraelu, w Ziemi Świętej. Zaczyn wojny. Płacze moje serce. Co mamy zrobić? Oczywiście lepiej byłoby się zamknąć. A Jezus mówi, idź na cały świat. Co to znaczy? My nie musimy dzisiaj jechać do Izraela. My wystarczy, że wyjdziemy poza nasz strach, który nas paraliżuje. Bo widząc te wszystkie krwawe obrazki, myślisz sobie tak. Tam jest Izrael, a ja jestem tutaj, Bogu dzięki, nic mi jeszcze nie grozi. Powodowani strachem. Wyjść poza swój strach, aby się nie dać zamknąć. Musimy kochać więcej. Jezus mówi tak: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Wydaje się, kochani, dla tej małej grupki ludzi, którzy są może nie wyszkoleni nawet, że to jest zadanie z górnej półki, nie do przeskoczenia. Jest pytanie, co my dzisiaj mamy? Ta nasza mała wspólnota, żeby pokonać wszystkie strachy tego świata. Macie jakiś pomysł?
A wiecie, co mamy? Mamy Chrystusa zmartwychwstałego. Mamy Chrystusa zmartwychwstałego. Bo wierzcie mi, że świat się zmienia wtedy, kiedy w naszych domach padają te słowa piękne: przebacz mi, popełniłem grzech, popełniłem błąd, kocham Cię, pomódlmy się razem. Idźcie i głoście. To nie jest tak, kochani, że jesteśmy dzisiaj zaproszeni do tego, żebyśmy teraz się zaparli i poszli na głoszenie. Idziemy siać, idziemy siać, idziemy siać. Owszem, idziemy siać, ale nie my. <laughs> Pan Jezus mówi do apostołów, że dostaną ducha. I to jest dobra nowina tej Ewangelii. W końcu dochodzimy do tego momentu. Jezus mówi, nie zostawię was samych. To zadanie was przerasta. Ale pójdziecie, będziecie głosić zbawienie, będziecie głosić moje imię, dlatego że będzie was podtrzymywał Duch Święty. Otrzymali Ducha i poszli na krańce świata. Znacie współczesnych apostołów? Ktoś z was widział? A ktoś z was jest ochrzczony? Bo podczas Chrztu Świętego otrzymujemy Ducha Świętego, więc rozumiecie, ta misja dzisiaj leży w naszych sercach. Wniebowstąpienie Pana rozpoczyna nową formę Jego obecności między nami. Ale także jesteśmy zaproszeni, abyśmy mieli oczy i serce otwarte, by Go spotkać, by dawać świadectwo innym. Musimy być ludźmi wniebowstąpienia. To znaczy ludźmi, którzy szukają Chrystusa. Roznoszą Jego słowo zbawienia na wszystkie krańce ziemi, czego z całego serca wam życzę. Amen.